Tadam! Chyba ma funkcję śledzenia twarzy, bo widzę, że obraca się zgodnie z moją buzią. To jest INSTA360 Ace Pro 2. Tak, druga wersja, nie pierwsza. Miałem o niej trochę opowiedzieć. Nie ma tu GoPro. Era GoPro już się skończyła. <clears throat> Porównując ostatni model 13, jak wygląda w porównaniu na przykład do 8, to tam się tak naprawdę niewiele zmieniło. Poza tym, że poległa z kamerami typu DJI i z tym Insta, przynajmniej w zdjęciach ciemnych, teraz też nie jest wcale już jasno. To tego Pro 8 moje niestety miałoby już kaszę. Nie wiem, jak to wyjdzie w materiale, jak na kompas rzucę. Musiałbym więcej wam opowiedzieć o tej kamerze, jak ona działa w ogóle, ale kurde, szeroko, naprawdę widzi rybie oko. <laughs> Fajnie, bo będą lepsze ujęcia i ładniejsze. Tryby nagrywania to jest, tam jest wachlarz trybów. Fajnie, bo w komplecie dostałem drugą baterię.
Cena zakupu 200. Serio, 200 to nie jest majątek, zważywszy na to, co ona ma w porównaniu z GoPro 13, <laughs> która naprawdę poległa w tym roku, w zeszłym roku na premierze. <clears throat> Więcej wam nie powiem, więcej wam się pokażę, co widać, jak ona nagrywa. Fajnie, bo ma ekran z tyłu odchylany do przodu, czyli ja mogę siebie widzieć. Dlatego trochę zdziwieni możecie być, że ja siebie widzę. Tak, ma tylny ekran, jest odchylany do góry, do przodu i wtedy masz pełną panoramę, jak ciebie widać. Jest z przodu też wyświetlacz mały, który pokazuje stan baterii, stan pamięci, czas nagrania, tryb jaki jest wybrany, takie duperele. Miał być o fatbike'u w zimie, ale chyba nie będzie tej zimy, bo coś się nie zapowiada. Wziąłem śniegowca, którym kurde nie idzie po tym jechać. Jest masakra. Te opony się nie nadają do jazdy po szutrach, nie nadają do jazdy po drogach twardych. Już nie mówię asfalty i wszelkie maści kostka, na zakrętach to się ślizga. To są opony wybitnie na śnieg. Co w tym roku tylko, przepraszam, pod koniec zeszłego dało się jeszcze na Sowę wjechać, jak było trochę tego śniegu i chociaż zażyć tej przyjemności. A w tym roku jest jakaś dupa Jasiu karuzela. Jadę się pokręcić. Chcę zrobić z tej kamery dzisiaj zdjęcia zachodu, który już się zaczął. <clears throat> Generalnie nie wiem, która jest godzina, nie widzę, jestem ślepy, ale muszę się dostać tam na kostkę. Tam będą ładne ujęcia. Przejadę się jeszcze offroadowo, tam kawałek dalej i w prawo. Może tam od tyłu zajadę drogą, zobaczymy, jak będzie. Tak to wygląda. Tyle mogę na razie powiedzieć. Patrzcie, oglądajcie. Co mnie tutaj troszeczkę, może nie tyle co irytuje, ale daj mi do myślenia. Guzik szybkiego załączania natychmiastowego nagrywania, tak jak w GoPro. W menu się go wybiera, zaznacza, żeby po kliknięciu kamera się uruchomiła i od razu zaczynała rejestrację. Jest on dość twardy. Przy naciskaniu trzeba, kurde, tego palca tam wcisnąć, żeby go uruchomić. W GoPro wystarczyło delikatnie kliknąć i kamera startowała. No tutaj trzeba z wyczuciem mocniej nacisnąć, ale działa. Działa. Nie ma zwierzątek. Pochowały się, chociaż tu już taka pora, że powinny być. A tu nie ma. Na razie nic mi nie przebiegło drogi. Wiecie, czego brakuje? Zieleni. Nie wiem, czy widać smugi kondensacyjne z samolotów, ale jest ich od groma. <laughs> Naprawdę. Dobra, czas na sesję zdjęciową, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać.
Najlepsze jest to, że to nagrywane jest w 4K. Ustawiałem 2.7K, ale chyba nie zapisałem. To będziecie mieli pierwszy film w 4K, który udostępniam. Może coś z tego wyjdzie, może nie. Zobaczymy, co będzie. Oj, ciężki jesteś na te warunki, niestety. Nie nadajesz się do niczego. Ta guma to jest 505, dokładnie Snowshoe model, czyli sama nazwa mówi za siebie, to jest na śnieg. Snow, wiadomo. Krój bieżnika jest bardzo ciekawy. Ta wersja nie ma możliwości wpięcia, włożenia kolców, ale są wersje Snowshoe, które mają jeszcze otwory w tych kostkach i można tutaj włożyć kolce. Tak, to jest taka bulka na końcu i się wkłada, ona tam wskakuje do środka do tego otworu. Co ciekawe, ta guma jest wyższa o mniej więcej na stronę 2,5 cm od wersji 4.8. Ten rower dzięki temu stoi dużo wyżej. To ma pewną wadę, ponieważ środek ciężkości przesuwa się do góry, a więc się tak trochę średnio jedzie po śniegu nawet, bo już jechałem nim po śniegu. Miałem okazję i łatwiej się wywrócić, jak się zatrzyma człowiek, bo równowagę ciężej złapać. Ten rower bardziej się chyboce, bo się siedzi wyżej. <clears throat> Ale za to prześwit między pod suportem jest dużo wyższy, więc to on się nie boi gałęzi, jakichś powalonych drzew, po prostu podskoczyć przednie koło, podrzucić na drugą stronę i można przejechać nie hacząc suportem, a już w ogóle zębatką, bo mi się to nie zdarzyło, a dużo po lesie jeżdżę, po jakichś gałęziach, po krzakach i w tym rowerze mi się to nie zdarzyło, a jechałem już nim po lesie i to dokładnie tam. O tutaj, o, w tym lasku. Dobra, jadę sobie chyba na zachód robić foty, zobaczyć ze statywu. Sterowanie z telefonu to jest, też działa, bardzo fajnie, ciekawe jaki będzie miał zasięg. Ale to po Wi-Fi lata, więc będzie miało zasięg. No. Sprawne oko. Nie wiem, czy się uda do zooma zrobić. Chyba tu się nie da w tym trybie. Tam jest wieża, przepraszam, komin. To jest przepompownia. A wieża widokowa z poligonu nie widać, tam za tymi drzewami, o tam o. No, dobra, lecimy na foty. Jako że mamy trochę czasu jeszcze, bo jeszcze tyć musi się ciemniej zrobić. I tak będę musiał z manuala zdjęcie ustawiać, bo będzie mi automatycznie podbijał jasność. Także lepiej z manuala sobie ustawić i wtedy będą takie fajne. Zresztą zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, więc jeszcze przekręcę się koło tych stawików.
Śluzy porobione, 4 sztuki. Tak. Nie znam dokładnej jakby funkcjonalności akurat tych tutaj, natomiast te tu, z tej strony, to tutaj w dawnych czasach jeszcze pamiętam, jak się kręciłem rowerem, to tutaj normalnie ścieki były. One są jakiś czas tutaj były porozlewane, potem przelewane były dalej, tam w tamtą stronę, ale były tak przepuszczane właśnie z takiego stawu na staw, że te osady, było ich coraz mniej. One się wytrącały, wytrącały, w końcu na końcu była taka klarowna bardziej woda. O takim, oczywiście wiadomo jakim zapachu. I to wszystko trzcianą spływało do tej przepompowni i dopiero niestety albo stety wpadało to do Odry. Zaraz wam pokażę trzcianę. Na końcu tej ścieżki tutaj jest. Płynie sobie, bobry sobie ją upatrzyły, żeby zatrzymać wodę w lesie. I jakoś mi się to udaje, bo raz tylko widziałem taką tamę rozebraną przez idiotów. Wód polskich pewnie, albo coś ten deseń. Bo przecież człowiek jest mądrzejszy od natury, nie? No, ale on odbudował się. I były 4 takie, pamiętam, tamy bobrowe, które zatrzymywały wodę na różnych odcinkach. No tu też, o, tędy woda przepływała. Tu jest śluza. Tylko co mnie zastanawia, tu jest przepust, a tam jest ściana już. Tak, dokładnie tam płynie sobie. I tutaj jest taki ceglany rów. O, widać go tutaj. I ta woda była wpuszczana też tutaj. Ale co tutaj się robiło, dlaczego to jest tak małe i te śluzy są porobione, nie mam bladego pojęcia. Słynna kosteczka, żeby dojechać na Rędzin. Tam, tak, tam w tle są zabudowania, kilka domków stoi. Kilka, może nie kilka, może ze 3 są opuszczone i się zawalają już niestety. Także tam nawet nie ma co wchodzić, żeby jakiś urbek zrobić. Nie ma co nawet. Ściany stoją, dachy zarwane. Nie całe, ale niewiele brakuje, żeby się całe rozwaliły. Oj, ty za jasno, jeszcze potrzebuję z 15 minut. Co tu robić przez 15 minut? A zdjęcia rowerowi zrobimy. Magicznej kosteczki. <laughs> Jest problem z oparciem tego roweru, bo on stoi wyżej i pedało mi nie chce po prostu złapać kawałka gruntu. <laughs> Może tu się uda. O, no tu się powinno udać. Chyba się nie przewróci. A jak się przewróci, to się go podniesie po prostu. Jest, udało się. No tak masz stać. No, jest wyżej. <laughs> Zawsze tamtego gdzieś tam stawiałem. Tego mniejszego. Dobra, cykamy.
Mamy godzinę prawie 17 chyba. Tak, 16:48 i wygląda to tak. Na ekranie 360 jeszcze nie będę widział, jak to wygląda. Czy to jest kasza, czy to jest jakieś rozmazane, czy to jest jakieś blade, nie wiem. Dopiero zobaczę w domu. Powiem od razu, że przy GoPro 13 już byłaby kasza. Jeżeli nawet na ósemce to nie było o czym mówić. 9, 10, 11, 12, one wszystkie miały problem ze światłem. Jak GoPro dostało mało światła, to niestety świrowało, zrywało stabilizację i kasza się robiła. Nie wiem, jak będzie tutaj, to się dowiem w domu. <clears throat> Tak, jak patrzę na wyświetlacz, to wygląda bardzo ładnie. Powiem szczerze. Dobra, bierzemy kloca i w drogę powrotną. Ciemność tam. Idziemy wracać po ciemku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak to ponagrywa. Tam macie most Rędziński. Autostradowa obwodnica Wrocławia. To jest część północna już. Ona tam dochodzi do piątki, do S5 na Poznań. No i na Warszawę, na Łódź oczywiście S8.